Wpisz do tabeli symbole chemiczne pierwiastków opisanych niżej. No dobrze, czyli musimy zacząć analizować. Niemetal, w którego atomie w stanie podstawowym, ważna informacja, czyli nie mamy wzbudzenia, nie mamy promocji elektronowej, czyli tak jak w układzie okresowym, liczba sparowanych elektronów walencyjnych trzeciej powłoki jest dwa razy większa niż liczba elektronów niesparowanych. No to zastanówmy się. Mamy trzecią powłokę w układzie okresowym. Otwórzmy sobie na układzie okresowym. Raz, dwa, trzy. Tu jest nasza trzecia powłoka. Co należy do trzeciej powłoki? Do trzeciej powłoki należą trzy S i trzy P. Spróbujmy sobie to zapisać. W takim razie mamy trzy S i mamy trzy P. Ok. Mamy elektrony rozmieszczone w ten sposób. Mają to być elektrony walencyjne, prawda? Czyli na pewno ten pierwiastek leży gdzieś tu i posiada elektrony walencyjne na trzy S i na trzy P. No to teraz tak. Ma być liczba sparowanych elektronów walencyjnych trzeciej jest dwa razy większa niż liczba elektronów niesparowanych. To jeżeli ja sobie tutaj zacznę zapełniać zgodnie z regułą Hunta, czyli pojedynczo, to tutaj mogę dać jeden elektron. Czy wtedy teraz mam dwa razy większą liczbę mm, elektronów niesparowanych, tak? Czy mam dwa razy większą liczbę elektronów, tak? Liczba sparowanych elektronów walencyjnych trzeciej powłoki jest dwa razy większa niż liczba elektronów niesparowanych. No to niesparowanych mam jeden, sparowanych mam dwa, czyli jakby tutaj spełniam ten warunek. Tak, no to zobaczmy, czy jest jeszcze jakaś opcja, która spełnia ten warunek. No to szukamy. Pyk. I mamy tak, po, zgodnie z regułą Hunta. Pyk, pyk. No nie spełnia, prawda? Mamy tyle samo, dwa sparowane i dwa niesparowane. Teraz mamy trzy niesparowane, dwa sparowane. To jeszcze teraz mogę tutaj dodać elektron i mam cztery elektrony sparowane i dwa niesparowane. Czyli jakby dwie, dwa elementy, dwa pierwiastki będą spełniać ten warunek. Coś dziwnego. W, jeszcze raz zobaczmy. Jest to niemetal. O! Jest to niemetal. No dobrze, no to zobaczmy. Pierwszy pierwiastek, który spełnia, to są trzy elektrony walencyjne, czyli mam raz, dwa, trzy. Jest to glin, jest to metal, czyli odpada, tak?
Czyli byłby to glin, czyli odrzucamy glin, pyk, może nawet na czerwono to sobie robimy. Odrzucamy glin ze względu na to, że jest metalem, tak? No to patrzymy dalej. Tutaj mamy mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć elektronów walencyjnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest to siarka. Siarka jak najbardziej jest e, niemetalem, czyli siarka tutaj spełnia warunek, czyli to jest nasza siarka, czyli możemy zaznaczyć odpowiedź jako siarka. Drugi pierwiastek sobie zrobimy innym kolorem, zróbmy sobie takim purpurowym. Co wiemy o drugim przypadku? Pierwiastek, którego atom w stanie podstawowym, tak, ma następującą konfigurację elektronową, czyli jego elektrony są rozmieszczone na czwartej powłoce i na trzeciej powłoce, jego elektrony walencyjne. I razem ma mieć sześć elektronów i widzimy, że jest tutaj promocja elektronowa, czyli między powłokami przeskoczył elektron, co w przypadku tego pierwiastku jest stanem podstawowym. No to ja już wiem, co to za pierwiastek. Mam nadzieję, że pamiętasz o regule chromowców i miedziowców, czyli mamy mieć łącznie sześć elektronów, tak? Dobrze pamiętam? sześć? Tak? sześć elektronów walencyjnych, czyli jesteśmy w czwartym okresie i sześć elektronów walencyjnych ma atom chromu. Czyli drugim pierwiastkiem będzie chrom i możemy przejść do analizy ostatniego pierwiastka. Pierwiastek, którego dwudodatni kation w stanie podstawowym ma następującą konfigurację elektronową. Czyli to jest konfiguracja elektronowa kationu. Tak? Jeżeli jest to kationu, to znaczy, że stan podstawowy miał plus dwa, oj, coś poleciało, miał plus dwa elektrony, tak? Bo jest dwudodatni kation, więc mamy dwa elektrony. Czyli w stanie podstawowym konfiguracja byłaby jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć, trzy D dziesięć i wchodzimy na następną powłokę, tak? Czyli wchodzimy na powłokę czwartą, czyli na czwartej będzie cztery S dwa. Tak naprawdę powinienem sobie to skreślić, bo ja mam w zwyczaju pisanie zgodnie z rosnącą energią konfiguracji, a energia tutaj nam rośnie w sposób taki cztery S dwa i orbitale trzy D dziesięć będą miały większą energię. Czyli jest to pierwiastek z bloku D, tak? Czyli tutaj są elektrony walencyjne o największej energii, jest ich dziesięć. No to popatrzmy. Jest w bloku D i ma dziesięć elektronów, czyli to jest cynk, tak? Na D dwa na S, czyli łącznie ma dwanaście elektronów walencyjnych, czyli tutaj możemy wpisać cynk. Sprawdźmy odpowiedź. Siarka, chrom, cynk. Rozwiązaliśmy zadanie poprawne.
Więcej tego typu zadań znajdziesz w aplikacji, link masz u góry. Eee, wybierasz sobie budowę atomu, wybierasz poddział konfigurację elektronową i rozwiązujesz zadania. Pamiętaj, aby zadania oznaczać. Dla mnie było to banalne zadanie, więc zrobię jako łatwe. Zobacz, już masz mniej nierozwiązanych, więcej jako łatwych, więc kiedykolwiek wrócisz do aplikacji, możesz zacząć od tych nierozwiązanych. Jako trudne oznaczaj te, których chcesz wrócić przed maturą. To tyle w tym odcinku. Dzięki.